Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus dobrze wie, że w mieście władza mu nie jest przychylna. Szukają na niego haczyków, by móc aresztować, a jeszcze lepiej zabić. Jest niewygodny ani dla władzy religijnej, bo mówi o Bogu, który wyzwala, a nie zniewala, o Bogu, który kocha za darmo, a nie za coś. Jest niewygodny też władzy świeckiej, bo dzięki słowom Jezusa ludzie coraz bardziej pojmują, że nie są niczyimi sługami, ale są synami, córkami Boga, są wolni. Rozumieją, że nie muszą się kłaniać ani przed królem, ani przed wielkimi tego świata, bo każdy ma taką samą godność, bez wyjątku. Boją się Jezusa władza świecka i religijna, bo Jego słowa są dla nich dobrym rachunkiem sumienia, szczególnie wtedy, kiedy mówi o służbie i dzieleniu się. A wiadomo, tam, gdzie się dąży do władzy, pragnie się zazwyczaj dwóch rzeczy: spełnić je poprzez bogactwo i panowanie nad innymi. Ostrzegają Jezusa. Ostrzegają, że nawet już sam Herod postanowił go zabić. Doradzą mu uciec. Ciekawe, że nagle faryzeusze stoją po stronie Jezusa i chcą mu pomóc. Wiemy, że tak naprawdę wcale nie chcą. Robią dobro dla swoich celów. Chcą, by się wyniósł jak najdalej z miasta i nie mieszałby ludziom w głowie. Znowu wychodzi hipokryzja. Uśmiechają się do człowieka i są mu życzliwi, kiedy jest im wygodnie. Jezus ani na trochę się nie zawahał. Nie będzie uciekać. On się nie cofa od decyzji miłości. On idzie do przodu. On będzie wcielał miłość w czyn, nawet kosztem życia. Nikt nie zatrzyma go przed kochaniem. Nikt nie zmusi go do zmiany decyzji.
My zazwyczaj jesteśmy napełnieni miłością, dobrocią, życzliwością do innych, kiedy nam jest dobrze, kiedy nas chwalą, dostrzegają nasze dzieła, kiedy inni są nam wdzięczni. Ale gdy przychodzi okres, kiedy naszego dobra nikt nie dostrzega, kiedy wydaje się, że być człowiekiem hojnym, dzielącym się, otwartym, szczerym, przebaczającym jest całkowicie nieopłacające się, bo i tak nic nie zmieni, bo i tak ludzie są chamscy i źli, to przychodzą nam doradcy. Są to myśli, są to nasze usprawiedliwienia, są to nasi przyjaciele, rodzina, która mówi: daj spokój, myśl o sobie, nie warto być dobrym, bo i tak tego <laughs> nikt nie dostrzega. Nie warto żyć mądrością Boga, bo masz swoją. Nie bądź słaby, ale odpłać się tym samym. To są słowa jakby szczere i pragnące twojego dobra, ale czy tak jest naprawdę? Czy może one chcą cię ściągnąć na swój poziom bycia i rozumowania życia? Jezus idzie. Idzie do przodu z miłości i dla miłości, wiedząc, że zapłaci za to życiem. Ale jednak idzie, bo wierzy, że to jest najlepsza opcja, by to życie przeżyć sensownie, godnie, owocnie i z ogniem. Może i ty dziś masz doradców, którzy chcą cię zwieść z drogi miłości, pojednania, dzielenia się służby. Lecz jeśli chcesz coś w tym życiu dobrego i trwałego zbudować, to nie słuchaj ich, ale idź, idź jak On. Zapraszam cię do modlitwy. Panie, tyle razy mówię, nie warto. Nie warto się otwierać na drugich, bo ciągle dostaję od nich po głowie. Mówię, nie warto być dla innego, bo często ten inny mnie wykorzystuje. Mówię, nie warto dawać szansę, bo i tak nie pomoże. Ale dziś chcę powiedzieć warto. Warto dawać miłość, nawet jeśli usłyszę odpowiedź obojętności. Warto być otwartym, nawet jeśli kolejny raz będę wyśmiany. Warto przebaczać, być blisko tych, którzy ciągle zawalają. Warto, bo to jest jedyna, najlepsza opcja, by żyć pełną parą i czuć się człowiekiem spełnionym i wypełnionym. Pomóż, Panie, zawzięcie iść razem z Tobą. Amen. Życzę Wam wszystkim błogosławionego i dobrego dnia.